Weź mnie na ręce.
Stick it up, stick it up.
Wracaj, wracaj. Weź mnie na ręce.
Stick it up, stick it up.
Mi nie potrzeba nic więcej.
Aha, aha.
Weź mnie na ręce.
Stick it up, stick it up.
Wracaj, wracaj. Wracaj do domu, przytul mnie. Aha. Nie siedź, płaczę cały dzień. Aha. Na kolana skoczę tobie. Aha. Już doczekać się nie mogę. Aha. Weź mnie na ręce.
Stick it up, stick it up.
Mi nie potrzeba nic więcej.
Aha, aha.
Weź mnie na ręce.
Stick it up, stick it up.
Wracaj, wracaj.
Mam znajomych w Holmiach.
Tuba znalazłam, wybrała i pokochała.
Znalazła, tuba znalazła, tuba znalazła, bracie się. Oh yeah. Tuba znalazła, tuba znalazła, tuba znalazła, bracie się. Oh yeah. Matko, która nas znasz, z dziećmi swymi masz, nawet nadzieją się.
A ty brat na O kurczak.
Tajemnica trzecia światła, głoszenie Królestwa Bożego i wzywanie do nawrócenia. Tajemnicą światła jest nauczanie Jezusa o nadejściu Królestwa Bożego oraz wzywanie do nawrócenia. Odpuszczając grzechy tym, którzy zbliżyli się do Niego z ufnością, Jezus daje początek tajemnicy miłosierdzia, który On sam będzie realizował aż do skończenia świata. Szczególny wyraz tej tajemnicy nadał powierzony Kościołowi sakrament pojednania.
Matko Boska, dopomóż wszystkim pielgrzymom i pobłogosław im, aby mogli szczęśliwie dojść do Częstochowy, a także pobłogosław wszystkim porządkowym, aby dalej w pełni mogli kontynuować swoją służbę.
Proszę Cię za tych, którzy prosili mnie o modlitwę oraz za grzeszników, chorych, biednych, bezdomnych i zagubionych w życiu. Prosi Gienia.
Matkę Częstochowską proszę o dar miłości i zgody w mojej rodzinie.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Musimy się zobaczyć spotkać, bo to raz to za mało.
Numerek 377. 7.
W Niemczech.
1, żartowałam, 1.
Ja ci bym wjechała Francja, to znam, góry bym pojechał.
Wykrzykujcie na cześć Pana wszystkie ziemie, wśród okrzyków i radości wysławiajcie Go.
Góry.
Wykrzykujcie na cześć Pana wszystkie ziemie, wśród okrzyków i radości wysławiajcie Go.
No góry, widać.
Wiedzcie, że Pan jest Bogiem, On sam stworzył nas.
Nagrywa śpiewające.
Jesteśmy Jego ludem, jesteśmy Jego własnością. Wykrzykujcie na cześć Pana wszystkie ziemie, wśród okrzyków i radości wysławiajcie Go. Wykrzykujcie na cześć Pana wszystkie ziemie, wśród okrzyków i radości wysławiajcie Go.
Pan mnie strzeże, Pan mnie strzeże. Czuwa nade mną Bóg, On jest moim cieniem. Pan mnie strzeże, Pan mnie strzeże.
Czuwa nade mną Bóg, On jest moim cieniem. Czuwa nade mną Bóg zawsze, czuwa nade mną Bóg wszędzie. Czuwa nade mną Bóg, mój Bóg. Czuwa nade mną Bóg zawsze, czuwa nade mną Bóg wszędzie. Czuwa nade mną Bóg, mój Bóg. Pan mnie strzeże, Pan mnie strzeże. Czuwa nade mną Bóg, On jest moim cieniem. Pan mnie strzeże, Pan mnie strzeże. Czuwa nade mną Bóg, On jest moim cieniem. Czuwa nade mną Bóg zawsze, czuwa nade mną Bóg wszędzie. Czuwa nade mną Bóg, mój Bóg. Czuwa nade mną Bóg zawsze, czuwa nade mną Bóg wszędzie. Czuwa nade mną Bóg, mój Bóg.
Ode mnie?
Tak.
Ode mnie to jest Marek. Marek.
A my nie.
Cześć, jestem Sławek.
Jeszcze raz.
Dobrawa. Iza?
Beata.
Justyna. Magda. Paulina.
I powiedzcie, który raz idziecie już w takim składzie, w grupie muzycznej, który raz jesteście po kolei może?
W takim składzie to pierwszy raz.
W pełni taki skład jest pierwszy raz.
Czyli, że jednak między pielgrzymkami to się zmienia, tak?
Zmienia się, chociaż nie wszyscy. Chociaż większość się powtarza.
I jak w porównaniu z tą poprzednią pielgrzymką, jak to wygląda?
80% jest tych samych, chyba tylko 20% jest nowych.
Podnieś ręce, kto jest nowy.
No to...
A, no to ja też.
Ale byłeś w zeszłym roku.
Ale tam dobra już.
Opiszcie trochę, kto gra na instrumentach u was i jakie to są instrumenty, jakieś macie wydziwnienia, czy tylko...
Ale siostra nam zadaje dziwne pytania, naprawdę. Mamy naszego niezawodnego jednego gitarzystę, to jest Marek. Mamy drugiego gitarzystę, który nam zaginął, to jest Jacek.
I mamy trzecią nową gitarzystkę, tutaj na dole.
Właśnie, gitarzystkę. <laughs> Olka, bo ci nie
Maryjo, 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 do Ciebie idziemy co sił. Dżownica i ślimak nas mija, lecz kto by przejmował się tym? Idziemy polami, łąkami, lasami, diabłu się nie damy, o nie, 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 nie. Idziemy polami, łąkami, lasami, diabłu się nie damy, o nie, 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 nie. Maryjo, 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 do Ciebie idziemy co sił. Dżownica i ślimak nas mija, lecz kto by przejmował się tym? Idziemy polami, łąkami, lasami, diabłu się nie damy, o nie, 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 nie. Idziemy polami, łąkami, lasami, diabłu się nie damy, o nie, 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 nie.
Dziękuję za uwagę.
Teraz pomachajmy do kamery. Pozdrawiamy wszystkich, którzy będą to oglądać. <laughs> Nie śmiejcie się z nas. Pozdrowicie kogoś.
Pozdrawiamy Kolno.
My tak samo.
A, pozdrawiamy Kolno, tak, w ogóle Kolno, Łomżę, co tam jeszcze, Miastkowo.
I Łomżę.
Podejmujecie wyzwanie, jesteście aktywni, idziecie przez ojczyznę, aby umacniać swoją wiarę, ale także pokazywać ją innym. Proszę Was, abyście tę młodość serca, tę gotowość niesienia świadectwa wiary i miłosierdzia umocnili na Jasnej Górze, abyście z umocnioną radością wrócili do naszej diecezji. Potrzebujemy przecież tego świadectwa w naszym codziennym życiu.
My, pielgrzymi jasnogórscy, stajemy do apelu. Do apelu, w którym powtarzamy znane nam wszystkim słowa: Jestem, pamiętam i czuwam. Nie da się, Maryjo, zapomnieć o Tobie w godzinie apelu, nie da się zapomnieć o Tobie w trakcie pielgrzymki. W czasie tego świętego czasu, bo jest to święty czas, czas rekolekcji w drodze, uświadamiamy sobie, że to jest Twój czas. To jest czas Maryi. Czas Maryi, w którym ona pragnie coś bardzo konkretnego zmienić w moim życiu.